Stary, se tutaj wymiata. Kurwa, gdzie moja łopata? Zawołaj brata. Ale wystyluje dobrze tylko mata. A, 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 a. Jesteśmy palcem, moi drodzy. Our father lies in the in the plains in the wind, cold wind, Jonathan on together. Yeah! Jesteśmy panem ambasad ambasadorem palcem. Czym tu się kliko? Strzałki nie działają. A, myszką, dobra. Także witajcie, moi drodzy, jest wspaniale. Dzisiaj zagrałem sobie w kilka takich śmiesznych gierek. Czyli co, mamy zgniatać mrówki? <laughs> Tak jest! O to chodzi, dobra, to czekajcie, zgniećmy jedną mrówkę chociaż, ale to będzie ciężkie, coś czuję, nie? I teraz, uwaga, uwaga! Aha, nie możemy ich zgniatać, dobra, to, czyli po prostu idziemy sobie palcem. I ja to muszę przeskakiwać, to będzie cięższe, niż myślałem. Sterowanie palcem w tej grze to jest totalnie jakieś nieporozumienie. O, dobra, coś klikłem. Idziemy, moi drodzy, na tutaj ceremonię, prawda? Tylko jak tu to wejść, powiedz mi. O, o, szybko, szybko! Nie, ja tędy nie prze- O, dobra, przeszłem. Dobra, tu se klikłem, where is my head? Dobra, szukamy czapki nasz... Oj. Czajcie, że musimy teraz odkryć tego liścia, żeby ta mrówka dosięgła swojego kapelusza. Czy ciebie pogięło już do końca, do reszty? Jak, jak, jak jej nie zabić teraz? Wyłaź! O, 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 mamy, mamy to, mamy! Jest! Nie! Po co mi pod palucha się kładziesz, debilko ty? Zobacz kolegów, tutaj nawet jabłko nosi z kapeluszem. Kolejny kapelusz ma, a ty nawet przez liścia przejść nie potrafisz. Teraz! Nie! Dobra, ostatnia próba. Mrówka mi nie zniszczy tego wspaniałego dnia. Już, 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 dobra. Wow, nie, tylko nie, nie poza mnie! Dobra, ostatni raz. Okej, stój, stój tym palcem. My word! The soldiers have begun a terrible row! Someone should knock their hats off! Będą się bić, czy co teraz? Dobra, nie zabij mrówki challenge. O! O! <laughs> Nara, nie macie kapeluszy. I co teraz? Z- zostaw tego palu... Nie, to... to... Nowa odsłona Among Usa! Ucieka nam nasz y, crewmate. Gdzie ty się chowasz? A to ja mam klikać w niego, czy co? Juhu! Bardzo satisfaction gra, także jak w Among Usie nie możecie trafić na bycie impozytorem i nie możecie zabijać innych graczy, yy, zapraszam do tej gry, możecie sobie pozabijać czerwonego ludka, no. Kiedyś zwariuję z tymi grami, nie? No, klik. Nawet dźwięków nie ma w tej grze, serdecznie wam jej nie polecam. Ta gra nas nie zawiedzie, tu jest chick! Chicken Sword! Chicken Sword! Chicken, chicken. Już wiadomo, czym się inspirował Eminem, nagrywając swoje piosenki. Chickenami. Chicken, chicken, press to start! Dobra, biegamy <laughs> kurczakiem właśnie. O to chodzi, o to chodzi w życiu. Szkielety, okej, czyli biegamy kurczakiem i zabijamy...
O, ty, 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 ty. Dawaj go! Dobrze, pieniądz, bogactwo! Mm, jazda! Kiedyś było taka bajka, nie? Czy tam film Kurczak Mały. Nie! Jeszcze raz! Nie! Dobrze! Musisz pomścić swoich kolegów, kurczak! To ludzie twoich przyjaciół wkładają do pieca! Wkładają na rożno! W sensie nawet na patelnię! Pokaż im! Kto jest tutaj lepszy? Dobrze! To są nasi kumple, których my ratujemy, tak? Okej, czyli my musimy ratować naszych kolegów. Jazda, pięknie! Powiem wam, że nie mogło się lepiej dzisiaj skończyć. Znaczy, w sensie jeszcze się nie skończyło. Jestem zadowolony. Zadowolony z tego, że... Aaa! Aha, o nie! Ty! Wpierdzielał nam kurczaka! Jesteśmy Blade Hard waleczny kurczak. Oh! Dawaj, kurczaczku, jeszcze ta muzyka w tle. Oh! Zostaw moich braci! A ty! No i co? Przecież uratowałem mojego kurczaka! Zostaw! Kuru... Dobrze. Jem coraz więcej ich! Potrzebuję ludzi do pomocy! Czemu tutaj dwóch jest? Zostawcie kurczaki! Wow! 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 Come with me if you want to live! Ja, ja! Moi drodzy, waleczny kurczak w akcji! Juhu! Nie sądziłem, że taka gierka będzie mi sprawiała tyle przyjemności. Haha, dobrze, zostaw Andrzeja. Dobrze. Ale jeszcze pięćdziesiąt procent chickenów tam, zostaw go! Czy wy możecie przestać jeść kurczaczki? Już po was idę, bracia! Oh! Oh! Idę po ciebie! Oh! Oh!
Nie, zostaw go! You died on stage five.
Rewelacyjna gra, na pewno będę do niej wracać, będę grać po nocach. Aha. Taka freestyle, taka freestyle, yo! Let's dab! Dobra, dajmy mu deba. To jest Dariusz, to jest Mariusz, to jest Sarius. <laughs> Ej, czemu rzucają we mnie kotami? Deb, ziomek, deb, ziomek! Hu, hu! Jazda! Ej, ej, przecież... Aha, to ja mam rozwalać to głową te rzeczy, tak? No, o co tu chodzi? siedemdziesiąt punktów dzisiaj mamy. Rzeczy lecą od naszej mamy, która rzuca talerzami i odkręgli bilami. Nie, w kręglach nie ma bil. Rembol, ty jesteś chyba debil. Przecież tam masz kulę. Ja pierdziulę.
<laughs> Nie, mój freestyle dzisiaj, powiem wam, że jeszcze skupić się na tym, żeby walnąć głową o rzeczy, które ktoś rzuca. Ciężka sprawa. Wow, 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 wow. Nie zagaduj mnie, Maciek. Dobra, już nie będę cię zagadywał, okej. To jest wasz wujas na imprezie. Ej, czemu mam niezaliczone? Dobrze! Główka, główka! Ale to łami główka! Radio sobie super gra, a mi na łeb leci dziś doniczka. Dwadzieścia punktów mam, ale chyba znowu to spierdzielę sam. Ej, krasnoludki tu lecą, płyty wiolinowe i telewizory też. Kurczę, nocą tupta jesz. <laughs> Co? Yo, jest z nami też z tyłu Hanka, która razem z nami leci na spontanka. Co tu mamy jeszcze w nas leci? Widzę na głowie czapkę dzieci. Okej, płyty wiolinowe też mamy. Młotek stoi pochowany. Doniczka, hulaj, karty, mój ciężkie jest teraz, dobra. Coraz szybciej, Boże. Nave high score czterysta punktów. Dobra, ostatni raz lecimy. Teraz leci szklanka. Potem telewizor, potem filiżanka. Gdzie ta Hanka? Gdzie jest Anka? Zróbmy imprezę razem do ranka. A ci tylko się śmieją i machają. Nienormalni, a ja na łeb wszystko przyjmuję. Narąbany wujas na weselu. Znaczy w garażu w sumie w tym przypadku. Dobra, jest z nami Hanka! Kto normalny rzuca kotem? Zapytam was o to potem. A za naszym płotem stary bije się młotem. Patrzcie, coraz więcej ziomków! Całe osiedle tutaj z nami wywija dzisiaj mordeczki. Wow, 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 wow! dwieście czterdzieści punktów! O, coraz szybciej, jazda, jazda! Dobrze, dobrze, pięknie. siedemset osiemdziesiąt punktów! Nie! Stary, se tutaj wymiata. Kurwa, gdzie moja łopata? Zawołaj brata! Ale freestyluje dobrze, tylko mata. A, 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 a. Troszkę humorku, troszkę fajnej zabawy. Kurczę, napiję się dziś kawy. Moja morda za mną tam macha, a ja słucham Bacha. Wow, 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 wow. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Trzymajcie się. Bless.